Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie i dzisiaj przychodzę do Was z haulem, ponieważ haulu nie było już naprawdę bardzo dawno, to dzisiaj przychodzę do Was z gigantycznym haulem. E, takiego dużego haulu <laughs> jeszcze chyba na moim kanale nie było, więc żeby nie przedłużać, już zaczynam, bo naprawdę boję się, że ten filmik będzie strasznie długi. No i zacznijmy od ubrań. E, pierwsza rzecz, jaką kupiłam, to koszulka. E, koszulka z Croppa, taka zwyczajna, szara. E, tutaj ma takie po prostu tylko wstawki z koronki. Bardzo mi się spodobała, bo jest po prostu taka prosta, ale totalnie w moim stylu, bo ja takie proste rzeczy to po prostu uwielbiam. Ponieważ cierpię na brak eleganckich ubrań, to właśnie w takie się teraz zaopatrzyłam. Między innymi kupiłam taką koszulkę. Z przodu nie ma nic, żadnego napisu ani niczego takiego, a z tyłu ma coś takiego. Takie po prostu rozcięcie materiału i pod spodem ma taką trochę prześwitującą siatkę. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, to tą bluzkę kupiłam w Terranowie. No i teraz pokażę Wam moje zamówienie z NewDress. Przyszło mi dwa dni temu, więc naprawdę świeże rzeczy. No i pierwsza rzecz z tej strony e, to elegancka koszula. Biała, z kieszonkami, luźna e, i ma bardzo fajne złote guziczki. Następna rzecz to sukienka. E, ja nie chodzę w sukienkach ani spódnicach, a jeżeli już, to bardzo rzadko. Ponieważ zbliża mi się kilka ważnych okazji, to pomyślałam, że sukienka mi się przyda i zamówiłam sobie taką w kolorze ciemnego wina. Na stronie internetowej ten dekolt miał być taki w serduszko. Mi się bardzo ostatnio właśnie w sukienkach czy w jakichś koszulkach e, takie dekolty podobają. Kiedy ją założę, to już tak nie wygląda fajnie, ale cały czas jest ok, bardzo mi się podoba. Rękawy trzy czwarte, też coś, co bardzo lubię. I czarny pasek, który jest niestety bardzo lichy i na pewno nie będę go używać. O dziwo, okazało się, że ta sukienka jest na mnie dobra, bałam się, że będzie za krótka. No ale niestety ta podszewka tutaj, która jest, jest yy, krótka i no na pewno nie da się jej ubrać bez kryjących rajstop, nie ma opcji. A pamiętajcie, że jest naprawdę niska, więc no moje metr sześćdziesiąt przy tej sukience wygląda ok, ale jeżeli ktoś jest wyższy, to na pewno sukienki z azjatyckich stron, nawet spódniczki mogą być za krótkie, więc e, miejcie to na uwadze, kiedy właśnie będziecie robić zamówienia. Na tej stronie zamówiłam sobie także siedem pędzli, e, ponieważ ja dopiero zaczynam jakieś tam kombinacje makijażowe, nie chciałam kupować jakichś profesjonalnych pędzli, nie wiem, z Hakuro czy z czegoś takiego, e, bo nie chcę wydawać aż tyle kasy. Tam jeden pędzel do oczu kosztuje jakieś trzynaście czternaście złotych plus koszt wysyłki i tak dalej. A tutaj za cenę chyba czterech dolarów mam taki komplet. Co mnie w ogóle skusiło do kupna tych pędzli, to to, że na Instagramie pokazywała je zmalowana, że właśnie na jakichś tam kursach dla, dla początkujących wizażystek ona też je zamówiła i mówiła, że są bardzo dobre również te pędzle do podkładu, pudru i tak dalej. Więc jeżeli ktoś nie chce wydawać dużo kasy na pędzle, to zdecydowanie na NewDress można się w pędzle zaopatrzyć. Ja już swoje pędzle wypróbowałam i muszę powiedzieć, że naprawdę są fajne. Ten pędzel do Do korektora, naprawdę jest świetny, ponieważ ostatnio miałam urodziny szóstego stycznia i w ogóle bardzo Wam dziękuję za wszystkie komentarze na Facebooku i na Instagramie, za składanie mi życzeń, bardzo, bardzo dziękuję. To dostałam kilka prezentów, między innymi właśnie dwa kosmetyki. Po pierwsze, od mojej siostry dostałam tusz z Max Factor. Ma bardzo dziwną szczotkę silikonową, ja nie jestem jeszcze do takich szczotek zbytnio przekonana, wielka silikonowa taka szczota. Malowałam nim dzisiaj rzęsy po raz pierwszy i muszę powiedzieć, że jest naprawdę fajny, bardziej tak pogrubia niż wydłuża, a ja właśnie taki efekt wolę, więc jeżeli się będzie sprawdzać, to na pewno pojawi się kiedyś w ulubieńcach. I drugi tusz, który sobie kupiłam właśnie w tej promocji jeden plus jeden w Rossmannie, to legendarna już maskara z Lovely, Curling Pop Up Mascara. No wszyscy o niej mówili, chyba już naprawdę wszyscy, nie ma chyba youtuberki czy blogerki, która tego tuszu nie miała. I tutaj znowu mamy silikonową szczoteczkę, tym razem jest tak dziwnie wygięta. Nie używałam jej jeszcze, nie wiem jak się sprawdza, dam Wam znać. No i właśnie tego żółtego tuszu dobrałam sobie w tej promocji żel z Lovely Tint do ust, który też kiedyś tam chyba wypatrzyłam na Instagramie u Red Lipstick Monster. Ja wybrałam taki kolor wiśniowy, dość podobny do tego, co mam teraz na paznokciach. No i jest rewelacyjny, mam również w tej chwili w niewielkiej ilości go na ustach. Uwielbiam ten produkt, ponieważ bardzo długo zostaje na ustach i jest w ogóle tani. Nie wiem, chyba kosztuje jakieś osiem złotych. Za taki rewelacyjny tint naprawdę osiem złotych jest nic, więc zdecydowanie jeżeli chcecie jakiś tint się zaopatrzyć, no to właśnie na pewno w Rossmannie e, fajny znajdziecie. Moja rzecz tej wyprzedaży to puder e, Rimmel London Stay Matte, który też już ma wiele, wiele osób. Oczywiście dla mnie najjaśniejszy kolor dla bladziochów zero zero jeden. E, nie wiem, nie testowałam nic, nawet tego nie otworzyłam, więc Wam jeszcze nie powiem. E, I do tego razem e, wybrałam top coat z Sally Hansen Insta Dry, który chciałam już naprawdę bardzo, bardzo długo, ale kosztowało chyba coś około dwudziestu pięciu sześciu złotych. Dla mnie jak na top coat to jest trochę sporo, więc nie chciałam go kupować tak w normalnej cenie, ale że był tak jakby za free, to naprawdę świetna okazja. I on nie jest aż tak rewelacyjny, jak się spodziewałam, bo na tych blogach wszędzie go wychwalali i faktycznie wychwalali tą poprzednią wersję, ale ponoć ta nowsza, coś jest z niej zmienione i nie jest aż tak dobra. Ale mimo to naprawdę to jest najlepszy top coat, jaki miałam okazję testować. Nie testowałam jeszcze Seche Vite i Essie Good To Go. Zobaczymy. Póki co <laughs> jest naprawdę rewelacyjny. No i teraz lakiery. Lakiery, jakie ze sobą przygarnęłam, to aż pięć sztuk. I właśnie drugi prezent, który dostałam, to pierwszy mój lakier z Kiete. Kiate, jakkolwiek chcecie to czytać, tak sobie to wymawiajcie. To jest lakier, który jest totalnie nie w moim stylu. Ja, widząc go na półce, na pewno bym w ogóle na niego nie zwróciła uwagi, ponieważ on ma drobinki i to całkiem sporo.
Ale kiedy nałożymy go na jeden paznokieć, na przykład na ten serdeczny e, i na wszystkie inne są na przykład te czarne, e, to wygląda fenomenalnie. Na wszystkich, no trochę tak średnio. Przynajmniej ja nie jestem jeszcze przekonana, żeby nosić go na wszystkich. Na jednym wygląda fenomenalnie i miałam już go właśnie w okresie świątecznym, chyba kilka dni przed świętami e, na paznokciach i trzyma się długo, w ogóle jest nie do darcia, te wszystkie inne mi podpadały, a ten został. <laughs> Więc pierwszy lakier z Kiete, wydaje mi się, że kiedy będę miała jeszcze okazję go kupić jakąś promocyjną cenę, to tak, no w cenie regularnej chyba kosztuje coś około czterdzieści złotych, więc tak trochę średnio. No i kolejne cztery lakiery. Po pierwsze Golden Rose, no wiadomo, u mnie nie można zabraknąć w żadnym haulu Golden Rose. Tym razem jest to również kolor Expert, moja ulubiona seria chyba z Golden, w kolorze siedemdziesiąt dwa. Piękny, jasny brąz. Oczywiście jakiś nudziak, bo jak to u mnie, nie ma w ogóle haulu lakierowego bez nudziaka. Tym razem Eveline, pierwszy mój lakier w ogóle z tej firmy, kolor czterysta dziewięćdziesiąt sześć. Lovely, czyli coś, co mam teraz na paznokciach. W butelce to jest piękny taki fiolet, jednak na paznokciach wygląda na taką krwistą czerwień. Mam go już na paznokciach kilka dni i nie wiem czemu, mam wrażenie, że z dnia na dzień on coraz bardziej przypomina ten kolor w butelce. Tak jakby się utlenia i no i ta czerwień schodzi i przychodzi taki bardziej fiolet. Nie wiem, może mam jakieś zwidy, ale tak mi się wydaje. Numer to dwieście trzydzieści siedem. No i ostatni lakier, tym razem Maybelline. Piękny taki barbiowy, jasny róż. I to jest numer... kurczak. Nie wiem, jaki to jest numer. To chyba nie ma numerka. Więc... A nie jest, na górze. Jestem głupia. Tak. E, <laughs> kolor się nazywa sto trzydzieści pięć Nude Rose. A teraz została mi tylko pielęgnacja. I pierwsza rzecz to również prezent. E, peeling. Cukrowy peeling do ciała z Tutti Frutti. Ja miałam wcześniej te peelingi z Tutti Frutti, bardzo je lubiłam. Tym razem mam wersję mm, owocowa rozkosz. Aha, to jest e, brzoskwinia i tropikalne mango. E, na pewno fajnie się sprawdzi na wiosnę i lato, więc czeka sobie w szufladzie na swoją kolej. Całkiem sporo rzeczy przybyło mi także do pielęgnacji twarzy. Po pierwsze mój, moje chyba setne opakowanie e, Be Beauty delikatny krem żel. Uwielbiam, e, po raz setny mogę powiedzieć, że jest fenomenalny, najlepszy ever. Ta wersja właśnie różowa jest moją ulubioną. Nowość, która weszła ostatnio do sklepów i ja oczywiście musiałam przetestować, to Kolastyna Energy Touch. Jest to krem. Ta wersja, którą ja mam, jest do cery tłustej i mieszanej. Wybrałam taką, bo chciałam, żeby ten krem był bardziej lekki niż taki nawilżający, bo zaopatrzyłam się również w coś nowego, nowość, której wcześniej nie widziałam. Może jakoś byłam po prostu ślepa. Jest to olejek z granatu z Altery, którego nakładam na noc. Dostarcza mojej skórze naprawdę bardzo dużego nawilżenia, więc na dzień nie potrzebuję aż takiego dużego, a chciałam coś dobrego pod e, makijaż, więc mam teraz takie duo do twarzy i uwielbiam te produkty i zdecydowanie mogę Wam polecić. Dalej kupiłam Carmex. Od Carmexu miałam dość długą przerwę, bo chyba prawie półtora roku. Ja uwielbiam Carmex, uważam, że jest naprawdę bardzo dobrym produktem, który nawilża usta, ale ma to takie trochę denerwujące szczypanie. Ja do końca się do niego nigdy chyba nie przekonam. I, i tak Carmex kupuję okazyjnie, ale to nie jest mój ulubiony produkt do ust.
Wygrywa oczywiście Tisane. Carmeksy <laughs> na pewno wszystkim znane, więc nie będę się tutaj rozgadywać. A, i zapomniałam o jeszcze jednym prezencie, który dostałam. Jest to maska do twarzy z Avonu, e, która jest maską oczyszczającą z ogórkiem. Ja tak średnio lubię maski, ale może to akurat przypadnie mi do gustu i mi się sprawdzi. No i ostatnie trzy rzeczy są do włosów, a jakby inaczej. E, Szampon, który uwielbiam, ubóstwiam. Jak wspominałam o nim, a także o tych pozostałych dwóch produktach w ostatnim filmiku o pielęgnacji moich włosów. Dwa produkty do nawilżania włosów, czyli odżywka z Garniera Ultra Dux, którą uwielbiam, naprawdę to jest fenomenalna odżywka, przepięknie pachnie i zostawia włosy naprawdę bardzo ładne i gładkie i szybko się po niej rozczesują. I maska ekspresowa, którą nakładam tylko na dwie minuty, tak jak zaleca producent, i włosy są po prostu takie bardzo sypkie, więc także świetny produkt. I pytacie się często, gdzie te maski z Carrosa są dostępne. Na pewno w Hebe i na pewno w drogeriach Jaśmin. E, przynajmniej ja właśnie w Jaśminie je kupuję, a w Hebe je widziałam. Więc jeżeli ktoś chce kupić, to zdecydowanie w tych drogeriach warto szukać. No i słuchajcie, to tyle, jeżeli chodzi o ten haul. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Jeżeli tak, to oczywiście zostawcie łapkę w górę. Ja Wam bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmiku. Do zobaczenia w moich następnych i cześć!